Witam Was bardzo serdecznie w filmiku informacyjnym. Jak wiecie lub nie wiecie, to zaraz się dowiecie. Wybieram się wreszcie na studia. Tak, wreszcie. Wreszcie, no trochę może złe słowo w tym miejscu, bo tak czy inaczej to mnie musiało czekać. Prędzej czy później. W poniedziałek będę już we Wrocławiu i w związku z tym tak, na początku będę musiał się jakoś zaklimatyzować. Sądzę, że to trochę potrwa. Pierwsze dwa semestry na Politechnikach, no może jeden, no dwa, jeden, są na ogół trochę cięższe. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, trzeba się oczywiście wgrać w to wszystko. Trzecia sprawa, no oczywiście będę miał też wolny czas, no bo to na przykład piątek mam wolny, sobotę to wiadomo i niedzielę, bo to już jest ustawowo, no ale piątki dodatkowo, cały dzień. No zobaczymy, jak to tam będę miał z organizacją czasu wolnego. W zasadzie nie z nim jest największy problem, tylko ewentualnie z lokatorami w akademiku. Jaki ich jest stosunek do Minecrafta, to ile czasu będą w tym pokoju spędzać, czy zapuszczą korzenie, czy nie, czy może jednak będą gdzieś tam wybywać. Jak będą wybywać, to fajnie, bo dzięki temu będę mógł coś nagrywać. <clears throat> Na tę chwilę jednak przewiduję najbardziej czarny, najczarniejszy z możliwych scenariuszy, to jest to, że nie będę mógł nic nagrywać. Dlatego też na zapas nagrałem, tak jak obiecałem, Half-Life'a 1, Let's Play i na zapas nagrałem Rally Trophy. Przejście całego trybu na poziomie Expert. Gdzie Minecraft? No cóż, Minecrafta wrzucałem, przynajmniej starałem się wrzucać na bieżąco. Rally Trophy i Half-Life'a nie wrzucałem ostatnio w ogóle, dlatego mogłem zrobić coś na zapas. Natomiast Minecrafta robić na bieżąco i jeszcze na zapas, no to niestety taka rzecz jest ciężko wykonalna. Już w tej chwili wrzuciłem, jeżeli chodzi o MC, wszystkie możliwe odcinki, które nagrałem. To jest tam końcówka tutoriala do Bad Powera. Jak również, no let's playa żadnego teraz nie było, bo wyszedł nowy Industrial Craft z całkowicie zmienioną filozofią reaktora atomowego, przez co no właśnie miałem na let's playu robić reaktor atomowy, więc no to się rozmija z celem w takim układzie. Nakręciłem po prostu tutorial do Industrial Crafta. Doszedłem do wniosku, że to będzie ważniejsze i bardziej Wam się przyda.
Teraz sądzę, że od następnego tygodnia zacznę wrzucać najpierw Half-Life'a, potem jak mi się skończą Half-Life'y, będę wrzucał Rally Trophy, no i mam nadzieję, że w ten sposób jakoś dociągniemy do świąt. To jest najgorszy, najczarniejszy z możliwych scenariuszy. Na Wszystkich Świętych powinienem wrócić do domu. I wtedy na pewno będę mógł, jeżeli wrócę, będę mógł coś nagrać z Minecrafta. Ale to też nie będzie za wiele. Tak więc sądzę, że jednak no, to, co nagrałem teraz na zapas z Half-Life'a i Rally Trophy, jeżeli będę wrzucał raz w tygodniu, to powinno do świąt Bożego Narodzenia no, wystarczyć. Z Rally Trophy jest 4 odcinki, 5 odcinków chyba z Half-Life'a, albo też 4, to jest 8. To są 2 miesiące, to jest październik i listopad. Na grudzień brakuje. No to powiedzmy, żebym w przerwie tej, jak będzie Wszystkich Świętych, nagrał coś z Minecrafta, no to byśmy mieli też i na grudzień, powiedzmy, tak, do połowy grudnia, no bo już powiedzmy, że połowa grudnia to blisko gwiazdka i już by nie było takiego dużego czekania. Potem znowu bym coś nagrał na zapas, no i tak powoli, ale chyba bez szału. No chyba że się okaże, że tak jak mówiłem, będzie można nagrywać na studiach w akademiku, co będzie hardkorową sprawą. Ewentualnie może będą materiały z innych gier, bo czasem z kolegami, z kolegą w zasadzie w tym momencie, może później z kolegami będzie, gram w różne gry multiplayer i być może takie serie by były. Może wśród nich będą ludzie, którzy zechcą zagrać w Minecrafta. Jeżeli tak będzie, jeżeli zabiorę jakąś małą ekipę, która by chciała grać w Minecrafta i jeszcze do tego nagrywać, no to nie będzie żadnego problemu, nagramy coś. Jeżeli nie, no to wtedy cóż, będzie się myśleć nad innymi sprawami. W każdym razie, no coś tam będę starał się kręcić. Szału nie będzie. Czy warto czekać? Bo na pewno jedyne co jest pewne, to to, że w wakacje będę miał dużo czasu. No chyba że będę pracował. No, ale to raczej nie, no bo Wrocław jest daleko, więc no, nie opłaca mi się siedzieć we Wrocławiu i pracować we Wrocławiu. A na miejscu to dla ludzi z moim wykształceniem to nie będzie. I w ogóle sytuacją jeszcze zdrowotną. Więc w takim układzie na pewno w wakacje coś będzie. Czy wytrwacie z tak skąpą ilością filmików? Zobaczymy, ile was zostanie. W tej chwili jest was 1563 osoby dokładnie. To jest stan na godzina 17:55 21 września 2012 roku.
To jest taki stan. A ile zostanie? Nie wiadomo. To jest w zasadzie chyba tyle w tej kwestii. O, jeszcze może widzów zobaczymy. Kurczę, nigdy ich nie pokazywałem. Oj, 11 zakładek. No dobra, ciach, machniemy teraz drugą zakładeczkę. Ciach, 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 ciach. To są wszyscy wspaniali widzowie. O, param, param, pam. Niektórzy mają własnych wspaniałych widzów, z tego co widzę. O, 119 ktoś ma. No, czwarta zakładeczka. 254 widzów. No, czyli takie już poważniejsze kanały. Nie tylko oglądających, ale też tworzących jakieś tam filmiki. No dobra, szósta zakładeczka. I jeszcze na koniec wam może pokażę analitykę mojego kanału, bo być może ktoś jest ciekaw, jak to u mnie te wykresy wyglądają, takie magiczne, żeby sobie mógł porównać ze swoim kanałem, albo zobaczyć, jak to było, bo w ogóle to można teraz sobie sprawdzić cały okres od samego początku, jak mam konto na YouTubie. O, to może jeszcze, żeby był fajniejszy ten odcinek informacyjny, to jeszcze o tym wspomnę. Kurczę, też 13 zakładek, nie dogadajcie, żeby 14. No dobra, Kwinto, zacząłeś pokazywać ludzi, to teraz musisz dokończyć, bo ktoś będzie potem niezadowolony, że jego nie pokazałeś. No dobra, no to lecimy dalej. Ojejku, 15 zakładka. O Jezu, ale was jest dużo. To ile jest ta strona, ciekawe. Nie będę liczył. 16 zakładka, no cholerka jasna. Niedobrze, niedobrze, to jeszcze zejdzie. 17 zakładka. No dobra, następny. Przynajmniej internet chodzi dobrze. To się szybko wczytuje. <clears throat> No i na koniec będzie analityka w takim razie YouTube'owska. Wykresiki takie fajne. Pewnie będzie ze 20 parę zakładek. Dobra. Ciach, ostro. O, tu niektóre niki są jakieś wykokszone z literkami, znaczy cyferkami jako literki. To łapanie, ostro. Bardzo ostro, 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 ostro. Redisive.pl. Czyżby było 21 zakładek? Pewnie nie, pewnie jest więcej. Sylwek, oj, 22. Łapanie. Ale wdepłem. Mógłbym nie pokazywać. <laughs> A teraz będę musiał solidarnie i kolektywnie przewinąć wszystkie zakładki, żeby nie było, że kogoś pominąłem. To jesteście właśnie wy, ci, którzy tworzycie ten, w zasadzie tworzycie, supportujecie, może nie tworzycie. W pewnym sensie też tworzycie, bo niektórzy dawali cenne rady albo jakieś podpowiedzi pod moimi filmikami w komentarzach, więc można powiedzieć, że też i tworzycie. Zmierzch przed świtem, coś takiego.
Kurde, nigdy się nie zastanawiałem nad nikami ludzi, ale może kiedyś warto. Ojojoj, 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 nie no 28, nie fajnie. Konex.pl. Ohaha, to mi się podoba, ten awatar. Cwerk.pl. Fajny awatar. Z Left 4 Deada. Ten, Bill. <laughs> Bill's here. Bill's here, Louis. Yes, Louis, my master, Bill's here. O, jeszcze dalej. Dobra, to na chwilę zrobimy krótkie cięcie. No dobra, wróciliśmy po krótkiej przerwie. No i lecimy dalej. 26 zakładeczka. Co tu jest? Jakieś chywi. No, aż sobie zobaczę w powiększeniu ten... Coś o koniach. Znaczy ktoś lubi konie. Może. Wyświetleń filmów. A zobaczymy jakie. Aha. Nie, no to konie fajna sprawa. Nigdy nie miałem do czynienia. Znaczy do czynienia trochę miałem. Sąsiad sąsiada sąsiada, sąsiada bardzo dalekiego, miał konia. Jeszcze do niedawna. Ale to był bardzo daleki sąsiad, więc ja się nie miałem niestety do czynienia za bardzo. A już żeby coś więcej w tej sprawie, to niestety kompletnie nic. 34, Boże kochany, ile to jeszcze tego będzie? Ha, super pan Rzodkiewka. <laughs> Ile tu jest? Policzę się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 26, 39, 40. O Boże. Czyli 30, no poniżej 40 zakładek powinno być. No dobra, i potem analityka. Coś takiego, share. Tak patrzę w zasadzie tylko po awatarach, bo już nazw to w ogóle za bardzo się nie ogarnie. O, jakiś traktorek był przed chwilą. Oj, czołg, o matko święta. O, co to? Ach, nie, jeszcze się wydłuża. O, Asterixa chyba widziałem. Bardzo fajnie. Bardzo, bardzo fajnie. No kurde, około 40 powinno być tych zakładek. I delfin był, i Czarek jest, widzę. Klasyka. I znowu traktory. Kurde, ten ruski traktor widziałem, kurde, i Ursusa chyba obok. Coś takiego.
No i pony, pony. No i 40 zakładek, no idealnie po prostu się wyliczyło samo z siebie. Znowu pony. Same kucyki teraz królują. To co ciekawe, to wśród starszych. Ale co się stało się, że 39 jest pusta? A 40 też jest pusta. Obiecana analityka. Analityka, analityka. Wczytuję Analytics. To tak dla ciekawskich, jak to wszystko wygląda. Trwa wczytywanie. Weźmiemy okres, czyli od początku, jak mam konto na YouTube. Trwa wczytywanie, proszę bardzo. Tak to wygląda. 100 euro. Jako mi jeszcze nikt tego nie wypłacił. Zaangażowanie. Oceny pozytywne 3366, negatywne 181, komentarzy niecałe 3000, 7 udostępnień tylko, 241 dodane ulubione i 1511 migracji widzów. Najwięcej wyświetleń ma mecz Polska-Hiszpania. No, od niego się zaczęło wszystko. Potem Industrialcraft, reaktor atomowy, transformator i narzędzia, Bukkit, to też ciekawe, Powercraft, znowu reaktor atomowy i Buildcraft ma też dużo wyświetleń. To jest generalnie w czołówce. Teraz tak, najwięcej oczywiście osób jest z Polski, tego tutaj nie widać, bo jest bardzo mała mapka, ale w każdym razie z Polski jest najwięcej. Potem Niemcy, Stany Zjednoczone, Wielka Brytania i Czechy. Co do płci, no nie robi to żadnego, nie jest to żadnym zaskoczeniem, mężczyzn zdecydowana większość, kobiet 5,5%. Najczęstsze miejsce odtwarzania, no, urządzenia przenośne 10%. Źródła odwiedzin, aplikacje mobilne, a najczęściej to oczywiście YouTube. Więc tak, co by tu jeszcze zobaczyć? Demografię może, bo to są ciekawe sprawy w demografii. Zobaczmy, jak to tam struktura wiekowa. Oczywiście biorę pod uwagę, że bardzo dużo osób ma zakłamany wiek w profilu. No, bo najczęściej jest taka mania, żeby nie podawać swojego prawdziwego wieku, tylko sobie trochę dorzucić więcej lat. I na ogół tak właśnie jest, że czasem zdarzają się 13-letni 50-latkowie.
Co nie zmienia faktu, że 50-latkowie też oglądają i to jest na pewno prawda. Z tym, że no tak jak mówię, mimo wszystko zdarzają się takie dzieci, które sobie zmieniają. Nie jest to może bardzo nagminne, ale jednak się zdarzają. No i jak tu widzimy? W Polsce 220 tysięcy wyświetleń wszystkich filmów, 50% stanowi przedział wiekowy 13-17, potem 14% 18-24, potem 10% 35-44 lata, 8% 25-34 lata, 7% 45-54, 5% 55-64 i już w ogóle seniorzy ponad 65 lat, niecałe 4%. Bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe. Natomiast co do kobiet. Zobaczmy. Jest ich 5,5%, czyli 12 tysięcy wyświetleń. No i też nie ma większego zaskoczenia, chociaż jest ciut mniej w grupie docelowej 13-17. Tam było 50% wśród mężczyzn, a wśród kobiet jest 48%. Tak więc troszkę, jeżeli chodzi o kobiety, troszkę starsze grają w Minecrafta. Natomiast te młodsze troszkę jakby, znaczy grać może też grają, tylko może mniej oglądają, to jest taka prawda. Nie każdy uważa oglądanie takich filmów za mądre. No tam tutoriale to jeszcze tutoriale, ale let's playe to już na przykład ja też trochę wątpię w ich słuszność. I tak na przykład wiek 35-44 lata u kobiet to jest 20% wyświetleń. Potem sporo jest między 25-34, 18-24 i 55-64. No i seniorki raczej Minecrafta nie oglądają. Źródła odwiedzin, może to też jest ciekawe, ile jest z przeglądarki Google, a ile z wyszukiwarki, a jeszcze ile z polecanych filmów. Na ogół najwięcej jest właśnie z podobnych filmów na YouTubie. No, wczytuj się. Ej, co jest? YouTube się zawiesił. A, znaczy się ten, Firefox. No dobra. Zobaczmy. Odesłania z YouTube'a. Spoza YouTube'a 17 tysięcy i mobilne 44. I bezpośrednie linki. No i zobaczmy. Proponowane filmy 34%. Wyszukiwanie w YouTubie 20%. Czyli w miarę dobrze nazywam filmiki i w miarę dobrze je otagowuję. Kanały na stronie głównej, no z kanału 7,9. Inne funkcje, witryna zewnętrzna, czyli jakieś linki na innych stronkach. Polecany film YouTube'a, tylko 1%. I jakiś umieszczony odtwarzacz na jakiejś stronce.
Widzowie. O, to też jest ciekawe. Jak się zmieniało sprawa z widzami. No, jak widać tutaj jest zasadniczo... A, bo pewnie usunęli te... O, tak. Nie, zaraz. W dniu 9 usunęli wszystkich nieaktywnych kont. 9 lutego. Nagły spadek. Chyba mi się wydaje, że 18 też usuwali nieaktywne. No bo jakieś chyba nieaktualne dane w takim razie. Więc tak, zdobyci widzowie prawie 2000, utraceni niecałe 500. Tak to wygląda. Statystyki może przełączę na tygodniowe, żeby to troszkę lepiej wyglądało. No i cóż, w tym miejscu zacząłem wrzucać Industrial Crafta tutorial. Jak widać, poszło w górę. Tutaj mamy praktycznie rzecz biorąc w okolicach czerwca, lipca maksymalne zainteresowanie moim kanałem. No i teraz oczywiście spada. W tej chwili jest minus 2. Minus 2 w tym tygodniu, czyli mam ubytek. Po raz pierwszy zszedłem poniżej. Znaczy to jest dopiero początek tygodnia. Połowa tygodnia, to jest już koniec tygodnia. Łe, to niedobrze, znaczy się, że będę miał chyba pierwszy od całego, od kilku miesięcy, od 9 miesięcy, 10 w zasadzie praktycznie miesięcy, będę miał pierwszy ujemny tydzień. Tak chyba się zanosi. Najwięcej widzów zdobyłem oczywiście w Industrialcrafcie. W Buildcrafcie sporo. W Railcrafcie też trochę zdobyłem i w Powercrafcie. Dobrze. Tu już chyba nic nie ma. Nic już nie ma ciekawego. Dobra, więc no wiecie, już przekazałem wam, co miałem do przekazania. Wiecie, o co chodzi. No dobra, jeszcze szacunkowe zarobki. Niech będzie, bo to jest tak kontrowersyjny temat, że nie wiem co. Tak, zarobiłem 100 euro na wyświetleniach reklam. Tak, to jest jawne. Proszę bardzo, analityka, tak to wygląda. 100? No chyba 100. Skuteczność reklamy jeszcze też niech będzie. Też może to Was interesuje, nie wiem. CPM. Tym się nie sugerujcie, bo to jest brutto. A liczy się netto dla mnie. Czyli netto jest 100, a brutto jest 160. Znaczy się, że coś tam jeszcze gdzieś tam, wiadomo, że YouTube bierze 60 chyba 8% z tego wszystkiego bierze YouTube. O, właśnie. No właśnie. I się wszystko zgadza. No dobra, więc żegnam Was. Mam nadzieję, że się jeszcze usłyszymy. Więc cóż, no do zobaczenia.